To witam Was na kanale Van Navigator. Jestem na stoisku tej firmy, a przede mną jest Volkswagen T sześć. Obok mnie jest
Maciej.
Maciej i Maciej opowiem Wam o kamperze.
Volkswagen, znaczy o kamperze zbudowanym na bazie Volkswagena T sześć. Jest to zabudowa Weinsberga, niemieckiej firmy, dokładnie.
Zaraz Wam pokażę też tą etykietę z tymi parametrami.
Dokładnie, tu będą mogli też Państwo za chwilę tak naprawdę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Jeśli chodzi o tego Volkswagena, to jest to, można powiedzieć, kompaktowy kamper, który mieści cztery osoby na pokładzie, jakie ma też cztery, znaczy miejsce dla czterech osób do spania.
Mhm.
Yy, bardzo fajna opcja, tym bardziej, że nie jest to długi kamper, bo ma jedynie pięć metrów osiemdziesiąt osiem centymetrów długości, dwa metry szesnaście centymetrów szerokości i wysokość dwa osiemdziesiąt.
Tak, a wielu, wielu, wiem, że wielu kierowców preferuje takie samochody. Chodzi o, o, o to, jak się je prowadzi. No po prostu te niższe pojazdy.
Niższe dokładnie, ale również długościowo one nie są takie złe, bo dużo klientów również mówiło, że do sześciu metrów są bardzo fajne samochody, bo pozwalają na wjazd do dużej części miast w Europie.
Tak, to prawda i jest też niższa cena za przejazdy promami.
Dokładnie.
I co my tutaj mamy? Bo obejrzymy go z zewnątrz może na razie.
Tak, oczywiście, tak. No to tu oczywiście mamy bagażnik, jest to bagażnik przelotowy. Yy, mogę zaprezentować go. On jakby jest z dwóch stron dostępny od zewnątrz. Yy, pojemność, a czy ładowność ma do stu pięćdziesięciu kilogramów. Tutaj mamy pomieszczenie, na, znaczy tu mamy pomieszczenie na małą butlę pięciokilogramową, ona aktualnie jest zamknięta, ale tam się mieści butla pięciokilogramowa, ona jest tylko do y, kuchenki gazowej, bo ogrzewanie w środku jest.
Yy, tak. Tak podejrzewałem, bo właśnie taką samą mam butlę gazową u mnie w moim kamperze i w kamperwanie i tylko i wyłącznie do, yy, do kuchenki.
Dokładnie.
U góry.
Tak, tutaj z opcji dodatkowych mamy markizy plus elektrycznie wysuwany stopień, plus oczywiście jakieś opcje typu elektrycz-, y, adaptacyjny tempomat w samochodzie i takie różne rzeczy u-, dodające wygody podczas jazdy.
Mhm. A czy możemy, czy możemy do tego kampera bagażnik?
Tak, można domontować, y, wieszak, wieszak, znaczy wieszak rowerowy, montowany na tył, dwu- albo czterorowerowy. Jest taka opcja oczywiście. Z opcji dodatkowych również możemy domontować na przykład panele solarne, y, lub klimatyzację, y, w otworze tylnym dachowym.
Z tego co widzę, mamy gdzieś tam chyba musi być umiejscowione, co to jest, truma ogrzewa?
Y, Znaczy do-, dojście, dojście, dojście do, do takich rzeczy jak oczywiście woda. Tutaj mamy, plus od spodu mamy podłączenie do prądu. Tak, żeby
Rozumiem, bo tak, tutaj mamy wy-, wyciąganie kasety chemicznej.
Tak, tak.
Jak jest ogrzewanie w tej chwili zrobione? Gazowe, diesel?
Ogrzewanie jest nie, na dieslu. Ogrzewanie jest oparte na dieslu, tak.
Na dieslu. I to jest oparte na trumie czy na czym?
Jest na trumie, dokładnie. Jest jakby ciągnięte z głównego zbiornika diesla do samochodu. Dokładnie.
Spróbujemy teraz wejść do środka. Może nikogo, może nikogo yy, nie będzie.
Ale też może zacznijmy od tych drzwi.
Tak, to są akcesoryjne drzwi, one tu mają kilka funkcjonalności, jak możliwość oczywiście blokady, dodatkowy uchwyt. Tutaj mamy dwa uchwyciki na jakieś, można powiedzieć, mniejsze rzeczy, bo raczej nie kurtki, plus tu mamy taki schowek, można powiedzieć, że na parasolkę albo śmietniczek, jak ktoś chce zrobić sobie.
Wbrew pozorom praktyczne rozwiązanie. I co?
Dokładnie, to są też akcesoryjne drzwi, one nie są jakby w standardzie, tak.
Idziemy. A, nie są w standardzie. Czyli trzeba dodatkowa, dodatkowa opłata.
Tak, tak, one są, to, to jest jakby tutaj też opcja dodatkowa, tu możemy później oczywiście zrobić zbliżenie na wyposażenie dodatkowe, gdzie będą dokładnie wypisane wszystkie rzeczy.
Tak, ja to zrobię na końcu filmu. Wrzucę. Co? Wchodzimy do środka, prowadź.
Zapraszam.
A to ja pierwszy, dobra.
Proszę, oczywiście.
A i stopień jest już, widzę, wysuwany.
Tak, jest stopień. Jedynym minusem jest nie do końca równa podłoga, więc proszę uważać. To jest jedyne rozwiązanie, które prawdopodobnie było związane z konstrukcją tego pojazdu.
Mhm.
W pojeździe mamy dwa duże łóżka. Jedno jest tutaj nad nami i to łóżko po rozłożeniu sięga tutaj aż tej ściany, gdzie mamy łazienkę.
Mhm. Muszę się cofnąć, żeby to objąć.
Dokładnie, proszę bardzo.
Czyli to opuszczamy.
Tak, to lekko puszczamy i to się później tutaj nam wysuwa dotąd. Tu mamy zabezpieczenia dodatkowe w formie oczywiście tutaj tych zapięć. To się wtedy je przedłuża i, tak, i, i, i to nam pozwala na dodatkowe zabezpieczenie. Tu mamy przygotowanie pod montaż telewizora. Jest również opcją dodatkową zamontowanie anteny satelitarnej do telewizji.
Tu mamy troszeczkę, widzę, osprzętu. A co to jest za element? Z ciekawości zapytam.
Nie, to jest taki element taki do, do, do że tak powiem, chowania sobie dodatkowych rzeczy. Tak, to nie ma, nie, nie ma.
A jakichś elementów doda- dodatkowych. Oczywiście obydwa fotele są obracane.
Obrotowe, dokładnie. To oczywiście to jest jednocześnie też trochę minusem, bo są lekko podniesione, ale wiadomo, to nam zapewnia funkcjonalność tego samochodu. Stolik mamy poszerzany, ze względu na to, że mamy dwa fotele obrotowe, żeby dosięgnąć tu i tego miejsca, to mamy oczywiście powiększany stolik.
Taka jest jego konstrukcja.
Tego regulować jak się chce, tak żeby było wygodniej.
To tak jak ja patrzę w tym momencie i rozumiem, że łóżko opuszczamy gdzieś do tego poziomu.
Łóżko, łóżko dokładnie. Łóżko się wyrównuje z tą powierzchnią, bo ta część się cała wysuwa i tutaj można powiedzieć, że się opiera na ścianie, tak jak tutaj widzimy tutaj, jak to, jak to jest również zaprojektowane i to mniej więcej na tym poziomie jest łóżko, bo to jest, można powiedzieć, końcówka tego materaca.
Czyli osoby, które siedzą na fotelu kierowcy pasażera bez problemu w tym momencie będą też mogły siedzieć przy stoliku, jak będzie to...
Tak, można powiedzieć, że jest, jest to możliwe.
Yy... Dobrze, to zamieńmy się miejscami i zobaczymy drugą stronę tego yy, kampera.
Oczywiście. Dobrze. Oczywiście, to tutaj mamy drugie łóżko, ono jest łóżkiem stacjonarnym. Stacjonarne, ale on, one tak naprawdę jest jednoosobowe, dopóki nie złożymy całościowo naszego prysznica, który jest prysznicem chowanym, on się przesuwa góra-dół.
A jest tam możliwość lepszego oświetlenia?
Yy, mi się wydaje, że teraz nie jest tu wszystko włączone. Natomiast w tej części jest to o tyle problematyczne, że to jest ta część, która się przesuwa i zakładam, że producent nie chciał się martwić o to, żeby tutaj jakiekolwiek kable zostały uszkodzone w trakcie tego przesuwania.
Ale łazienka jest, no jest bardzo, bardzo przestronna. Od razu pokażę Wam, ciekawie jest schowana drabinka w łazience.
Tak, drabinka jest oczywiście do tego łóżka, które jest z przodu.
E, oczywiście i zobaczcie, lustro, Umywalka.
Tak, umywalka oczywiście jest wysuwana na potrzeby użycia toalety.
To ja się wycofam.
Przepraszam, ja tu się troszkę tak. Umywalka jest wysuwana i a umywalka jest wysuwana również w trakcie, jak jest złożony prysznic.
Zobaczcie, mamy toaletę, umywalką przesuwamy lewo, prawo
Tak, lewo, prawo, ona tu jest zablokowana na czas oczywiście, żeby nie wysunęła się sama z siebie.
i bardzo, no według mnie, przestronna kabina prysznicowa.
Tak, i tu też możemy zauważyć oczywiście yy, osłonki, które są z dwóch stron. Po tej stronie są z tej strony, tu niestety ich teraz nie da się złożyć, żeby były widoczne do kamery. Proszę bardzo, one się tu rozkładają. Oczywiście one obejmują cały prysznic.
Oczywiście.
Są tak zrobione, żeby oczywiście całość się złożyła tak, aby całościowy, albo jakby poziom obniżenia był na tyle niski, żeby się to tutaj wyrównywało nam z łóżkiem. Dzięki czemu jak się całość złoży, to ta wysokość się wyrównuje do, te, do tego poziomu, gdzie jest łóżko i wtedy nam się tutaj tworzy duże łóżko o, szeroko, o długości dwóch metrów i szerokości stu trzydziestu pięciu centymetrów.
Tak, czyli mhm. Czyli ten element nam zjeżdża w dół i mamy całą przestrzeń jako łóżko.
Cały nam zjeżdża tak, dokładnie.
No powiem tak, pomysłowo.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, słyszeliście, ten element to jest część kabiny prysznicowej. Jeżeli chcecie mieć tutaj pełną przestrzeń do spania, obniża się w dół i w tym momencie macie pełnowymiarowe łóżko dla dwóch osób. Oczywiście cała masa już Wam pokazuję, a jeszcze oczywiście widzicie, z tamtej strony jest również okno dodatkowe, szafki, ja do nich nie dosięgnę i no taka półka, skrytka na jakieś, na jakieś drobiazgi.
Z dodatkowych rzeczy oczywiście mam tutaj też stopień dla wygody, bo wiadomo, że łóżko jest troszkę wyżej.
Nie będę do wejścia, tak.
Natomiast łóżko jest wyżej też dlatego, że mamy ten duży bagażnik, który pokazywaliśmy wcześniej.
Mhm.
Plus mamy tutaj dodatkowy schowek na jakąś garderobę, można powiedzieć.
A, ale że tak powiem, połączenia z garażem yy, nie ma.
Nie, nie, tu nie ma połączenia z garażem, nie.
I widzę kuchnia.
Tak, kuchnia jest, kuchenka jest gazowa, tak jak wspomniałem.
A mogę zobaczyć, co jest pod spodem i, i jakiej to jest firmy kuchnia?
Tak, oczywiście. Dwa palniki gazowe. Powiem szczerze, tego do końca nie wiem. Tutaj mamy zlew.
Mhm. Tak, bardzo wygodne rozwiązanie. Jak się coś wyleje, to od razu nam tam yy, yy, spłynie.
Tak jest. Wszystkie szafki są.
Ja w każdej kuchni cała masa yy, szafek. Pokażę Wam jeszcze raz w środku. Z fajnym podświetleniem. To jest naprawdę bardzo fajne, jak w nocy chcecie zajrzeć do środka, do szuflady, to macie ładnie yy, zrobione oświetlenie i tam jeszcze macie schowek. Tak samo jest tutaj już, tak widzieliście, a w tej chwili tego już nie chwycę. Tam jest jeszcze jest też duży schowek pod, pod łóżkiem.
Wszystkie szafki oczywiście w kuchni, jak i w samym kamperze są z blokadami, nie da się ich otworzyć bez odblokowania mechanizmu. Tak jak i ta szafka, tak jak szuflady również posiadają tutaj.
Ładne podświetlenie, kolorystyka.
Całe oświetlenie mamy sterowane z przełączników, plus dodatkowo mamy tutaj opcję yy, dotykowego ekranu. Nad wejściem jest on. On jest również tutaj do sterowania częściowo, dokładnie tak.
Mówimy tutaj o tym sterowaniu.
Tak, sterowanie ogrzewania, tak.
Fantastycznie, ale gdzie jest lodówka?
Lodówka jest tutaj. Lodówkę się otwiera na drzwi wejściowe.
Lodówka ma dziewięćdziesiąt litrów, jest zasilana z prąd, prądem elektrycznym, dokładnie, jest zamrażalnikiem,
I z zamrażalnikiem. Zasilanie tylko prądem?
tylko prądem w tym przypadku mamy i ona jest, ona zużywa około, znaczy ona jest, jej moc jest określona na około dwanaście watów, więc nie jest też bardzo prądożerna.
A tak, bo mamy małą butlę gazową. No to tak jest yy, rozsądnie. Dobra, dziękuję bardzo w takim razie.
Jeszcze mogę pokazać oczywiście z dodatkowo jeszcze jest też czujnik dymu dla bezpieczeństwa zamontowany w kamperze.
Aha. No tak, dzisiaj to jest, powiem szczerze, powinien być obowiązek.
Tak, powinien być obowiązek, dokładnie.
I dobrze, mamy tutaj u góry okno y, panoramiczne, ale jeszcze była mowa.
Tak, dwa okna. I drugie, tak, drugie jest też mniejsze. Ewentualnie oczywiście w opcji można je przekształcić jakby i zamontować w nim klimatyzację.
I to jest czterdzieści na czterdzieści, więc możemy sobie zmienić na cokolwiek innego.
cztery na czterdzieści, tak. Dokładnie. Dokładnie.
Z drugiej strony ten kamper prezentuje się też bardzo fajnie, przestrzennie. Może się zdziwicie, że to jest tak nisko, ale no, słuchajcie, to jest T sześć, więc taka jest konstrukcja bazowa tego pojazdu. Ale muszę wam powiedzieć tak, jak na taki mały samochód jest naprawdę bardzo fajnie i bardzo przestrzennie. Na wejściu panel sterujący, macie tu jeszcze troszeczkę różnego rodzaju, tak tu widzicie, mała półeczka, różne dodatki.
Na budzie, na budzie też szóstki, tak.
Przydałby się jeszcze tu może jeden poszerzenie blatu, ale generalnie bardzo ładnie, bardzo fajnie zaprojektowany kamper na bazie Volkswagena T sześć. A ja Was zapraszam na mój kanał Van Navigator, gdzie możecie więcej też tego typu filmów i relacji z targów oglądać. Serdecznie Was pozdrawiam, na razie, cześć, cześć, hej.